Krótka sprawa.
Panie pośle, robię to z niechęcią, dlatego że pan dostał półtorej minuty więcej w swoim przemówieniu i pana.
Za cały P R L ja dostałem półtorej minuty.
Nie no, dziękuję za.
Panie marszałku, na...
Proszę pana, dziękuję za wielką, ale może pan posłuchać? Dziękuję za pana błyskotliwość, odniesienia się do historii. trzydzieści sekund, proszę bardzo.
Proszę mi te wszystkie miłe słowa dać na piśmie, panie marszałku. Ja chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że na naszym Podkarpaciu, tu w stronę pani poseł Skowrońskiej zerkam, pół tysiąca lat temu. Taki był czas, taki moment dziejowy, że jak grzyby po deszczu wyrastały majątki, domy, dwory, także z czasem i pałace, i zamki. I otóż nie było wtedy żadnych programów spójności. Jakby były programy zrównoważonego rozwoju, to na Podkarpaciu musiałby stacjonować stale jakiś przynajmniej jeden albo dwa czambuły tatarskie. Niedźwiedź musiałby być każdy, żeby tam w każdej gminie, żeby, żeby przechodniów niepokoił.
Panie pośle, dziękujemy za uwagę.
Nie było zrównoważonego rozwoju, a Polska się rozwijała.
Panie pośle, dziękujemy.
Więc, szanowni państwo.
Panie pośle, dziękujemy. E, dziękujemy za błyskotliwe, dzięk, dziękujemy za błyskotliwe wypowiedzi. Zapraszam.